Stanisław Jachowicz, Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku i przyszedł pan doktor. Jak się masz, koteczku? Miau. Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło. Co gorsza nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo. Gorączka! Źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku. I nic jeść nie będziesz, kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. Miau. A myszki nie można? Zapyta koteczek. Lub z ptaszka małego choć parę łódeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła, od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek. Kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże.